Serwis skuteczneraporty.pl jest poświęcony wizualizacji danych. Oferujemy mapy w Excelu województwa, powiaty i gminy z możliwością wykorzystania kodów pocztowych, mapy innych krajów oraz mapę świata. Prowadzimy szkolenia z wizualizacji danych, tworzenia interaktywnych raportów w programie Excel 2013 PowerView i raportowaniu na mapach. Twórz z nami dashboardy, czyli skuteczne raporty. Żeby dokonać zbliżenia na Śląsk, zaznaczamy w arkuszu komórki, które są ukryte pod tym obszarem, kopiujemy je i wklejamy jako obraz połączony. Obraz ten pokazuje cały czas to, co jest widoczne w zaznaczonych komórkach. Do obrazu zastosowanie mają standardowe polecenia formatowania obrazów dostępne na pasku formatowanie. Możemy więc ten obraz przyciąć i powiększyć. Do takiego obrazu możemy dodawać teraz komentarze i inne oznaczenia, które pozwolą odbiorcy lepiej zrozumieć i analizować widziany obszar Śląska. Po aktualizacji danych na mapie, obszar Śląska widoczny w obrazie również zaktualizuje się.